Dzień dobry, Jan Piński, Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a dziś, szanowni państwo, mówimy o kompromitacji Tomasza Siemoniaka, ale również jest to kompromitacja, którą, która łączy go z Dariuszem Kornelukiem i, uwaga, z Adamem Bodnarem. Tych trzech dżentelmenów przez półtora roku nie zrobiło nic, aby wydobyć Pegasusy. Myśmy mówili, że tych Pegasusów było powyżej trzech tysięcy. Kiedy oni mówili, kiedy Siemoniak i Bodnar okłamywali posłów i okłamywali obywateli, że jest pięćset siedemdziesiąt osiem Pegasusów, to my z Tomkiem mówiliśmy, że jest ponad trzy tysiące. W ramach wdzięczności służby specjalne, pan Siemoniak, pani Menia, czyli pani pułkownik Małgorzata Żochowska, pan Radosław Kujawa, stawiali nam samochody po prostu.
I obserwacje permanentne.
Tak, i wysyłali za nami obserwacje. Która,
Ewentualnie za książkę rozszerzenie zarzutów, a jakieś...
tak, za książkę C B A, C B A więzień.
A na Janka o, o, rozpracowania i na mnie szpiegowskie po prostu, jakieś tam po prostu.
Wiecie Państwo, dziesiąty rok pod rząd.
Tak.
No i po prostu pewnego pięknego dnia, jak się te wszystkie materiały pokażą, to się po prostu nie będziecie mogli po prostu chować.
To jest wstyd po prostu dla mnie.
To jest tak, jak ktoś tam napisał, że
Jak jeden sąd pokaże, ile tego było, razem sąd dostanie jeden, ile tego było.
jak, wiecie Państwo, no to jest tak, jak ktoś tam napisał, że nie wiadomo co gorsze, czy to, że nas tak prześladują, czy ich chcą utłuc.
Że im się nie udało. Znaczy, nie umiem.
Nie, nie wiadomo, która z tych informacji dla Państwa jest gorsza. Że oni są po prostu tak niekompetentni, że nawet uszyć komuś butów nie potrafią, nawet jak się bardzo, bardzo starają. Więc tym razem mamy to, że pan premier Donald Tusk dostał, przepraszam, jak to się mówi, wściekł się, bo tak kiedyś były takie żarty, chodziły, że za pierwszego Tuska, że Tusk się wściekł. No to tym razem Tusk się naprawdę, naprawdę wściekł.
Niech pan pomyśli, jak Jankowi chcieli odebrać dzieci, a do mnie przychodzili, po Pegasusie sprawdzali, jak ja zareaguję, że będą szukali córki, która nie żyje tyle czasu.
Oczywiście,
Rozumie pan, panie premierze, jak to jest? Rozumie pan, panie premierze, jak to jest?
ale to jest, szanowni państwo, to śledzenie, myśmy mówili, ilekroć też można sprawdzić, mówiliśmy, że jak wspominaliśmy naszą drogę, to mówiliśmy, że to jest i tak nic wobec tego, co zrobiono Donaldowi Tuskowi i jego rodzinie.
To.
No to macie Państwo potwierdzenie. Myśmy wiedzieli, że w zasadzie rodziny wszystkich ludzi, którzy zostali sklasyfikowani jako ten. U, u Donalda Tuska to nie jest jeszcze tylko, napisaliśmy już dziś na internecie, to nie tylko była córka, to nie tylko była żona, ale uwaga, to była siostra i syn.
Dokładnie.
Wszędzie tam, gdzie mogli próbować coś znaleźć. Pamiętajcie,
Porządni ludzie rzucili papierami, nie chcąc inwigilować pana siostry.
ale nie tylko. Był specjalny zespół funkcjonariuszy, mówiliśmy o tym zarządów PiSu, kiedy jeszcze wymagało to troszeczkę większej odwagi. Był specjalny zespół funkcjonariuszy, między innymi Centralnego Biura Antykorupcyjnego, który zajmował się wyszukiwaniem i kasowaniem ludzi. Wiecie Państwo, możesz być opozycjonistą, nie musisz być idealem. Możesz mieć własne wady, możesz sobie lubić wypić po godzinach, możesz sobie, ja oczywiście bardzo, że tak powiem, nie pochwalam, nie usprawiedliwiam nawet posła Sterczewskiego, który wypił sobie tam dwa, trzy piwa i go złapali na rowerze, ale proszę mi wierzyć, że to nie, ale to nie był przypadkowy, to nie był przypadkowy najazd na niego.
Ale polować nie można przy służby wywiadu.
To było z polowania. Tomek, ja przypomnę wszystkim, jak możecie sobie cofnąć, uratował panią posłankę Jachirę, ponieważ była gigantyczna prowokacja, chciano ją, te, że tak powiem, zrobić, zrobić jej krzywdę, złamać ją, skompromitować, o, po prostu obfotografować nieprzytomną i po prostu wziąć na smycz. Myśmy to ujawnili, zrobiła się zadyma, ktoś tam powiedział, że wali papierami, jak to wszystko lata po prostu po, po internecie.
To ma dosyć tego, jak to się...
Tak, to się, to się nagle, to się nagle skończyły zabawy. E, tylko że, wiecie Państwo, tu powinien wejść speccezespół. E, gdyby pan, wiecie Państwo, pan minister Siemoniak się po prostu po pierwsze na tym nie zna, e, po drugie dał się, e, to jest i najbardziej optymistyczna wersja dla niego, on się dał o, o, omamić tym ludziom z wewnątrz, którzy chodzą i opowiadają.
Jeżeli wiedział, to bardzo źle, a jeżeli nie wiedział, to jeszcze gorzej. To jeszcze gorzej.
Znaczy, Tomku, to jest facet, który od momentu, kiedy on wyszedł i powiedział, że ludziom, którzy popełniali, funkcjonariuszom, którzy popełniali przestępstwa, nie wolno stawiać zarzutów tylko ludziom, którzy wydawali, politykom, którzy wydawali im tego, to stracił resztki mojej empatii.
To jest jeszcze gorzej. Koniec. No to koniec.
Szanowni Państwo, każdy funkcjonariusz, który popełnia przestępstwo na zlecenie e, swojego przełożonego, odpowiada tak samo. Ma swój rozum, tak, ma swój rozum, ma swoją głowę, nie ma pod hasłem, że on mi powiedział.
Na równi ze swoim przełożonym.
Wiecie, to jest tak, ja tego, nie, ja tego kompletnie nie porównuję, ale ja pamiętam dokładnie, jak usłyszałem od pani, która uważała, że jest moją, moją przełożoną, e, gdy mi powiedziała, że ja mam zwolnić studenta tam do tysiąca złotych, to był rok dwa tysiące ósmy, bo miał etat, Zarabiał dwa i pół na rękę i miałem go zwolnić, dać mu to samo tak, żeby miał umowę o dzieło, żeby firma za, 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 zaoszczędziła dwanaście tysięcy miesięcznie. A jak ja się spytałem, no dobrze, a co ja zrobię z dyżurami, to usłyszałem, że mam go wysyłać na dyżury. Ja mówię, że no proszę, ale jest kodeks pracy. I to ja nie porównuję do tego, natomiast ja po prostu mówię, nie no, sorry chłopcy, ale ja, tak, ja, ja się, albo, albo, albo jeszcze coś mu się stanie na przykład, bo mu coś, nie wiem, włożę palec do, do tego ludzie.
Jaką odpowiedzialność za to, jak coś schrzani? Tak, no co?
No, w ogóle przecież to, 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 to jest właśnie, to jest brak wyobraźni, duperela nieporównywalna, natomiast trzeba mieć świadomość, co jest y, zgodne z prawem, a co nie jest. I teraz tak, wszyscy ci, pan Gacek, pan ma dwieście trzydzieści jeden, to jest pan, pan masz to jako szef tego zespołu.
Jeden po prostu. Ukrywanie przed ofiarami, ukrywanie.
Pan ukrywa przed nami, ja złożyłem panu doniesienie. Ja mam dziś dwie sygnatury swoich Pegasusów. Jedną z roku dwa tysiące dwudziestego, drugą z innej, z innej daty. I, i, wy mi, i mam to wyciągnięte wprost z notatkami z Centralnego Biura Antykorupcyjnego.
Ja mam to samo, wysłałem to.
I e, oni próbują e, ukrywać e, skalę e, tego, ilu nas inwigilowano. I pamiętajcie jeszcze jedną rzecz. Znowu my to mówimy. Był oprócz polskiego używany węgierski Pegasus. Pamiętajcie, był jeszcze Feng. Panie premierze Tusk, pan się zapyta Siemoniaka, co to jest Feng. Pan się zapyta pani Żochowskiej, że PiS po tym, jak stracił przez rok e, Pegasusa, to się zabrał po prostu za erzacowanie.
Tak.
Pamiętajcie też, że jest jeszcze Predator. Predator też był używany do działań politycznych. Ja byłem, ja byłem atakowany Predatorem.
Niedużo się mówi o Pegasusie. Niedużo.
Tomek był atakowany Predatorem.
Wielokrotnie. Wielokrotnie.
W redakcji mieliśmy. Mieliśmy, Predator był takim dosyć zaawansowanym systemem też phishingowym. Wiecie Państwo, co jest napisane na moim Pegasusie? Na moim Pegasusie jest napisane, że go zaimplementowano w C B A za pośrednictwem e, strony e, służby specjalnej. I to jest możliwe rzeczywiście, że ja kliknąłem, znaczy ja od pewnego momentu wiedziałem, że mam, tylko nie wiedziałem, jak nabyłem e, na e, tablecie. Natomiast wiecie Państwo, to jest taka trochę zabawa. My się lubimy z Tomkiem, jak już wiemy, że coś jest, to my tego nie odłączamy. Nie, nie, niech, niech, niech będzie, niech będzie, niech, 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 bo już zdiagnozowane.
Tak nawet.
To tak jak mieliśmy, jak nam Wosik podsyłał tych delikwentów, to nawet już obcięty, zdiagnozowany, to chodź do nas, porozmawiajmy.
Chodźmy się powiemy ciekawą rzecz.
Tak, i to jest, to jest taka rzecz.
Biegał i, i mówiliśmy.
Tak. Potem, potem sączył, brał pieniądze i no, no,
Te szczury z, z łapami umoczonymi dotąd, pokazujące ślady, gdzie pobiegły. <laughs> Naprawdę niebywałe.
tak, to jest, to są, to są potem takie fajne rzeczy.
Jak oni po prostu dokładnie meldowali to, co my chcieliśmy, no bo my wiedzieliśmy już, gdzie oni meldują. No, już nie wspomnę, że w drugą stronę, na przykład Wąsik, jak już nam kogoś zainstalował, to zamiast go po prostu trzymać, zamrozić go na lata i go trzymać, to po prostu użył go, natychmiast go zdetonował, tak, żeby, żeby mieć wynik.
Momentalnie, to w sekundę.
No to trzeba być po prostu głąbem.
Wąsikiem, to trzeba być wąsikiem.
Mało, tak, to trzeba być wąsikiem.
Tak.
Zamiast, zamiast mało tego, zamiast go uwiarygodnić, poświęcić, tak, dorzucić parę zdjęć swoich z facetami, żeby on przyniósł, uderzył, po prostu, żeby zyskał nasze takie już takie maksymalne zaufanie. No tylko że Wąsik to się zna, na robocie się nie zna. Yy, Powiem w ten sposób. Ja uwielbiam sam siebie atakować, szanowni państwo, bo ja wiem wtedy, że zawsze wygram. No to już tak, <laughs> więc
Janek, nie ucz ich taktyki całej, naprawdę, nie, nie. Bo...
to jest, to jest, no to jak wiecie państwo, jak się jest po prostu po dwóch stronach, to, to nie można przegrać. Szanowni państwo, i
Nie, nie. Oni tego nie rozumieją, tylko się śmieję z tego.
absolutnie, no bo tylko to trzeba, to trzeba mieć pewien, trzeba mieć dystans.
To jest abecadło, słuchajcie, naprawdę nie da rady od, od kaprala w rok do pułkownika, nie nauczycie się tego, to jest abecadło.
Trzeba, trzeba mieć, trzeba mieć dystans do siebie. W każdym razie ja, ja nie wydaję, ja nie musiałem wydawać nigdy zgód, bo to było najlepsze, szanowni państwo, jak żeśmy do, dostali się, do, do, dostaliśmy się tam do materiałów, dorwaliśmy się pani Emanuel, to najbardziej nas rozczuliła informacja przekazana nam ustnie, że Emanuel jako radca prawny, obrońca Tomka, prowadzona osobiście przez Macieja Wąsika, dostawała pozwolenie na to, że po...
Że mówi źle o wąsiku.
Tak, i <laughs> więc wiecie państwo, że po, wzruszyłem się, autentycznie, autentycznie się wzruszyłem. To, to, to po prostu ta czwarta Rzesza Jarka, Jarku, ta twoja czwarta Rzesza musiała, musiała się, jak, jeżeli twój szef służb musiał wydawać e, po prostu zgody na to, że może, że może, że może mówić.
Musiała się wy, wywrócić. Można używać słów wersalka, dworzec centralny, bo często był używany wąsik, wiesz, z, z panią adwokat.
Pamiętajcie o potężnym, potężnym.
Z panią radcą prawną, ja nie będę adwokatów tutaj.
Panie premierze, pan zapyta pani Małgorzaty Żochowskiej, pani Meni, panią zapyta, dlaczego tak żałowała Jarka i czy nadal jeszcze żałuje, że jesteśmy tacy źli.
Biedny człowiek, jak można go tak dręczyć, tego kadłubka Niewincentego, kronikarza?
Tak.
No bo on te podsłuchy do kroniki oczywiście brał, żeby mieć kronikę swoją. Tak?
On, to on będzie pisał. Jak już się drzwiczki zatrzasną, jak już tam się ten, to jeszcze tam będzie się parę miesięcy dąsał, a w końcu zacznie pisać. No bo, tak, no bo, no bo co, no bo, no bo co tam robić?
Właśnie później będzie grzeczny. Tak.
No w końcu, no ile, ile można.
Właścicielem rowu, w którym statki zawracają, ale tam statek żaden nie przypłynie. Chyba. Może żaglóweczka jakaś.
Tomku, mamy sytuację, w której, czy, ja, czy po tym jak jesteś szefem służb, prawda? I tak, twojemu premierowi zarąbano auto i następnie okazało się, że Inwigilowano mu rodzinę, ty jesteś szefem służb dwa lata i ty mu tego nie przyniosłeś.
Rodzinę
Dowiedział się od Onetu z tego, z, ze sprawy.
Brawo, panie redaktorze Harłukowicz, brawo.
To jest i teraz, ale kolejna, kolejna y, historia, to wiecie Państwo, to jest taka sytuacja, y, w której no,
Czy, co gorzej można spieprzyć? Wytłumacz mi, czy coś, coś gorszego jest jeszcze?
sytuacja powinna wyglądać w służbach taka, że Donald Tusk nie dowiaduje się rzeczy z mediów, tylko dowiaduje się od Siemoniaka. No, tymczasem okazuje się, że wszystkie te służby, które teoretycznie on nadzoruje, one są skoncentrowane na tym, żeby przygotowywać powrót PiSu do władzy.
Oni już, już pokazują to, no przecież już, oni już mówią, że oni już chcą to zrobić Hołownią, yy, który ma spowodować, że nie będzie odchodził z, ze stanowiska marszałka Sejmu i oni chcą mieć rząd techniczny. Jak będzie rząd techniczny, to oczywiście chcą dalej atakować. Przecież macie pełną teczkę w, w, moich, w moich sprawach, gdzie zeznawałem od początku, że chcieli informacji i atakowania Donalda Tuska, Krzysztofa Bondaryka i Pawła Wojtunika. Macie u Janka informację, że chcieli polować na, na Janka po to, żeby Janek przyniósł głowę konia, czyli mecenasa Giertycha, a, a mecenas Giertych yy, najchętniej przyniósł głowę Tuska.
No miało wszystkich innych dobrze.
Rozumiem?
No tak, to tak to miało być.
O chodzi. Po to polowali na pana Czarneckiego między innymi, żeby pan Czarnecki również przyniósł głowę mecenasa Giertycha. Rozumiecie? Te, też między innymi. I, i, i ewentualnie jeszcze innych ludzi. No, polowali na innych biznesmenów. Ja już nie wymienię tego nazwiska. Też to wszystko to jest obsesja Kaczyńskiego, rozumiecie? To jest obsesja Kaczyńskiego i teraz rozumiem, wystarczyło to zobaczyć wtedy, kiedy Kaczyński poszedł do prokuratury na Pragę, kiedy sam wywołał sprawę śmierci pani Barbary Skrzypek, okoliczności śmierci, zaczął oskarżać wszystkich wokół o to, że pani Skrzypek umarła. I wtedy krzyczał o Norymberdze, straszył powieszeniem. Czy, czy to już jest wystarczające? Teraz Woś wychodzi i Tuskowi grozi dożywociem, rozumiecie? To C B A, które siedzi obok Tuska, my tłumaczyliśmy, w tym C B A inaczej nie powiedzą o Tusku niż Rudy, Niemiec, taki, siaki, owaki, jakieś tarcze strzelnicze o Tusku i, i ono siedzi obok premiera. Rozumiecie?
No już teraz wypowiedź, wypowiedź teraz posłuchajcie, bardzo mi się to podoba.
Większość tych ludzi.
Janusz Cieszyński i e, Wspiera, wspiera teraz Tomasza Siemoniaka. Posłuchajcie. E, Tusk chce, żebyście myśleli, że inwigilowano jego rodzinę. To kłamstwo i manipulacja. Zaprzeczył temu dziś rano w T V P Tomasz Siemoniak. Rodzina premiera kontaktowała się z osobą, której założono kontrolę operacyjną i te rozmowy zostały zarejestrowane. Zapewne chodzi o Giertycha, przeciwko któremu prowadzono śledztwo o wielomilionowe defraudacje. Dzień bez okłamywania Polaków to dla niego dzień stracony. Jest to nieprawda.
Mhm. To dlaczego dostała status pokrzywdzonej?
Tak, dokładnie.
To słuchajcie, to w związku z moim Pegasusem i Janka to będą setki statusów pokrzywdzonych, bo się z nami osoby kontaktowały, tak?
To jest żarty robię.
To jakieś żarty są. Panie Cieszyński, kiedy odpowie pan za sto sześćdziesiąt milionów przekazanych handlarzowi respiratorów?
Nie no.
To niech pan o tym opowie, odpowie, dobra? A później powie, zabierał głos. Pan jest złodziejem. Panie Cieszyński, pan jest złodziej po prostu, panie Cieszyński. Po prostu. Pan jest złodziej. To, to, to tyle mówimy. Rozumie pan? Pan w, w pół dnia wypłacił nasze sto sześćdziesiąt milionów facetowi, bo panu C B A kazało, ja kazało. Kto panu kazał i, i, i to śledztwo się powinno toczyć? Wstyd.
Czy nikt mu nie kazał, Tomku, no po prostu sam to zrobił. Wie, pytanie jest, czy miał z tego działkę, no.
No proste, no proste. Tak, proste.
Bo to jest pytanie, no. Przecież on jest człowiekiem, który...
Dlaczego pan zapłacił pięćdziesiąt tysięcy funtów i z czego yy, na kaucję dla Kuczmierowskiego, szefa R A R S-u? Taki pan był zainteresowany Kuczmierowskim? Dlaczego? Szanowni Państwo, to jest przykre, że musiało dojść do takiej sytuacji, żeby okazało się, że mamy rację. Tak.
To nie jest koniec. Jeszcze raz, powtórzymy, powie, powiedzmy sobie jeszcze raz.
Nie, to, to nie jest koniec.
Liczba osób inwigilowanych przez e, Kaczyńskiego
Panie Siemoniak, chcesz pan, żeby pana Cieszyński bronił? Wąsik pana będzie bronił niedługo.
jest...
Zacznie pana bronić Wąsik i Kamiński. Pan.
Ale to już, ale przecież już Duda mówił, że jest to jeden z nielicznych polityków, których on szanuje. Wiecie, Państwo, jak ja bym, jak ja bym usłyszał,
Idź pan do dymisji, miej pan odrobinę honoru chociaż.
ja gdybym usłyszał, że Duda mówi o mnie takie rzeczy, to bym pomyślał, że coś w życiu zrobiłem nie tak.
Że coś, co nie wiem, coś.
To jest, to jest naprawdę, wiecie, to jest tak, że e, kiedyś usłyszałem taką tekst, to był cytat z kogoś, ale mi to ktoś mądrzejszy powiedział, masz wrogów, znaczy, że w życiu o coś ci chodziło. I to znaczy, że nie byłeś człowiekiem, który po prostu przechodził na porządku dziennym do określonych działań. Ja mam i Tomek nas łączy to, że my jesteśmy tak troszeczkę Czasami jesteśmy skłonni pójść, że tak powiem, na materace w imię zasad. Po prostu coś, czego wielu ludzi nie zrozumie. Do dziś się śmieję. Jest taki pan Krzysztof, redaktor, biznesmen. On mnie rozbawił, bo był jednym z najlepiej w ciągu dwudziestu, trzydziestu lat prawie, no tam mam teraz dwudziesty ósmy rok pracy dziennikarskiej. Za dwa lata będę świętował trzydziestolecie. On tam przy, poprosił mnie, żebym po prostu zabrał jakieś tam teksty z internetu dotyczące pewnego <laughs> biznesmena, dość nawet znanego, ostatnimi się jego czasy. No bo oni tam przeanalizowali to z prawnikami i stwierdzili, że to teraz nic z tym nie zrobią. I właśnie nie było gróźb, nie było tego. I była cała taka, taka miła, sympatyczna pogawędka. Weź pan to, czy to może, mo, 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 może, mo, może pan to zdjąć, czy coś tego, bo, bo córka ślub, bo to jego bierze i tak to źle wygląda, jak, że tak powiem, rodzina i znajomi googlują i, i, i oglądają.
Mhm. Kto wychodzi?
I tak. I, i żeśmy się rozeszli. To mi się rozba- rozbawiłem się, bo przypomniała mi się też historia właśnie sprzed iluś lat, właśnie jak się tam załatwia rzeczy. E, e, natomiast ci, mówię o Wąsikach, o ludziach, którzy, których chroni dziś Siemoniak, oni uważają, że jak wyjdą, walną komuś z buta w twarz i szczególnie jak ktoś, nie wiem, stał bokiem, tyłem, et cetera, to teraz on weźmie, ucieknie i po prostu podkuli ogon, rozpłacze się i będzie wychodził tyłem, przepraszając.
Tak.
I oni się nigdy nie przyzwyczaili do tego, że ktoś może wstać, otrzepać się i oddać. I to jest tak, że, że to tak funkcjonuje.
Zdziwieni, że po każdym więzieniu jestem gorszy. No. Janek też.
Dlatego, ale to nie, wiesz, chodzi o to, że oni do tej pory nie są w stanie zrozumieć prostej zasady, że nie każdego da się zastraszyć, nie każdego, nie każdego da się, nie każdego da się kupić.
Po każdym ataku też jeszcze gorszy, gorszy jest. Nie, no po prostu. No.
I dlaczego o tym mówimy? Bo to wszystko, pamiętajcie, on miał w jednej, kijem była nagrania kompromitujące, kochanki, kochanków, wiecie Państwo, różne rzeczy, różne układy chodzą.
Tak.
To są, że jeden...
Nie są to sprawy dla służb specjalnych, naprawdę.
To nie jest to, wiecie Państwo, oni się zajmowali naprawdę, kto z kim w, w dziennikarstwie sypia, kto z kim wśród dziennikarzy bierze dragi. Pamiętajcie, opisaliśmy...
Kto się z kim nie lubi, kto się z, kto kogo podkopuje, jaka jest walka o stanowiska.
Tak.
No to, to, to jest, nie jest to temat dla służb specjalnych, naprawdę. Nie.
To była po prostu robienie i szukanie haków. Szukanie haków, którymi oni chcieli po prostu i tam, i tam to jest. Wiecie Państwo, mój Pegasus, Tomka Pegasus, one są w tej bazie Wąsika.
Tam są rzeczy, które są też naszymi prywatnymi rzeczami. I to, że oni nam, że ona,
Z moją, z moją obrończynią rozmawiał na parę godzin przed moim aresztowaniem, ponad pół godziny uzgadniali, jak to ma być, żeby, żeby mnie aresztować. Zastanawiacie się. Coś nie Osobiście Wąsik.
to jest, to
Osobiście Wąsik.
myśmy to, wiecie, na czym polega e, przykrość, jeżeli chodzi o pana też Korneluka, jego odpowiedzialność, pana Bodnara, myśmy to wysłali im, kiedy to się tylko wydarzyło. Bodnar, gdyby był e, takim człowiekiem, jakim się przedstawia, to powinien po prostu natychmiast zażądać akt, sprawę. Prokurator Anna Siwiec powinna, i wierzę w to, że będzie miała zarzuty. Dlaczego?
Prokurator Baryła chciał mi rozszerzyć zarzuty za prawdę.
Za, za to, że ja zadałem pytanie, tylko, ale w czym jest rzecz?
I prawdę pokazaliśmy.
Ja napisałem, wysłałem pytania, bo kończyliśmy książkę z Tomkiem, wysłałem pytania, żeby zajęła stanowisko wobec faktu, że miała świadomość, że obrończyni Tomka jest płatnym informatorem C B A działającym na szkodę Tomka. I co ona robi? Ona przychyla się do prośby C B A, aby zabrać cały kontakt Tomkowi z kimkolwiek i zostawić tylko kontakt z ich agentką. Przecież to jest przestępstwo. Gdybyś nawet był winien.
Planowali do więzienia wsadzić moją najbliższą osobę. Tak ówczesną.
Tak, to też jest, też i okraść. A ona sobie chciała okraść Tomka, uwłaszczyć się i, znaczy, i właśnie tą bliską osobę chcieli po prostu przejąć wszystko, zabrać co tylko można było. I to jest, to, i tego nikt, dopiero jak się pojawił pan Waldemar Żurek, to dopiero się prokuratura poczuła na tyle odważna. To trochę tak jak z panem ministrem Kierwińskim. Minister Kierwiński zastąpił pana ministra Siemoniaka i nagle policja zaczęła badać.
Zaczęła paczki szukać, ale dalej nie może przyjść ten, co podrzucił paczkę. No, no.
Wiecie Państwo, ten facet, który się nagrał, który myślał, że to, który, który myślał, że ma wyłączoną, nie, on myślał, że ma wyłączone kamery.
Ten emeryt. Czapkę niewidkę ma, tak, tak. Emeryt, on żartuje.
To jest taka stara zasada. Nie no, chłopaki, ale wy chyba naprawdę uważacie, że nasze kamery nie mają zapasowych źródeł prądu? Proszę.
<laughs>
Gdzie, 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 gdzie byście się... Gdzie
Hasacie u Janka po klatce i po windzie i, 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 i innych miejscach i sądzicie, że to tylko wy nagrywacie.
To jest, to jest najgorsze, najgorsze w tym wszystkim jest to, że kiedyś ci ludzie będą mieli chronić nas i to jest, to jest najgorsze, że w tym sensie, że ja pamiętam przecież, Tomku, no ty pamiętasz więcej, ten początek dwudziesty pierwszy wiek, przecież gdyby oni się zetknęli z taką rzeczą, która wtedy miała miejsce, gdzie ktoś chciał wysadzać kościoły, meczety w Polsce, bo to miało być tak, że najpierw wylatuje meczet, potem wylatuje kościół, synagoga i na, i na koniec, a na koniec Jasna Góra gdzieś tam.
Galerie handlowe, imprez.
I wiecie Państwo, to przecież gdyby oni się z tym zetknęli dziś, to po prostu byłoby, byłoby po prostu łop, łop, łop.
Wielkie dziury w ziemi. No, no.
Tak. Oni po prostu Na, nawet pójść za człowiekiem nie potrafią w taki sposób, żeby...
Ale jak się ktoś zorientuje, to uciekają do siebie do lokalu.
Tak, to też jest zabawne. Już
Uciekają do siebie do lokalu, wskazując, gdzie siedzą. Ze strachu tam biegną.
nie mówiąc już o tym, że wydawanie państwowych pieniędzy, przecież ile oni na nas, to, Tomek, powydawali za tej władzy, przecież to też jest kilkadziesiąt milionów złotych za tej władzy. No bo przecież ile to kosztuje? Dwa lata. To co? Lokale, e, samochody, e, kilkadziesiąt osób. Przecież to jest, przecież to jest miesięczny koszt czegoś takiego, to jest e, ponad sto tysięcy złotych. No to,
No Janku, ty pokażesz materiał, gdzie oni piszą wtedy i, i dokładnie jeszcze tak, i piszą, że uważajcie, bo może pójść na skargę do E T P C i tam jest zespół czterech oficerów i, i, i źródła.
to jest rok dwa tysiące dwudziesty. Bo jest, bo jest świadomy, że jest inwigilowane.
I, i jakieś wysokie koszty, nie wiem, tam trzysta tysięcy czy ileś, dwieście, dwieście sześćdziesiąt ileś, no ludzie, no, na, na, na miesięcznie, coś nie bywało. No. Przecież to zespół czterech oficerów, czyli do tego jeszcze, jeszcze, jeszcze
Tam? Wtedy, wtedy.
wtedy. Mamy to, pokażemy, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Siemoniak do dymisji, Korneluk, Korneluk do dymisji, no Bodnar już na szczęście, na szczęście już go nie ma.
Sygnatury, wszystkie rzeczy.
Natomiast Korneluk i Siemoniak to są ludzie, przecież Korneluk,
Pytanie, wiedzieliście czy nie?
Korneluk powinien przecież mieć możliwość, przecież do niego też musiało pójść ten raport dotyczący C B A, on może też zażądać wglądu. Powiedzieliśmy, jest wewnątrz dwa tysiące sześćset dwadzieścia osiem.
osiem Pegasusów.
Tyle tego macie. dwa tysiące sześćset dwadzieścia osiem.
Macie obowiązek wysłać do ofiar powiadomienie, że byliby sprawnymi sprawcami.
To są, i jeszcze, szanowni Państwo, to są te, przepraszam, w cudzysłowie legalne. Jeszcze mamy Węgry, węgierskie Pegasusy. Przepraszam, bo teraz ktoś nas, ktoś, bo się śmiałem się, bo zapytał jakiś człowiek, czy nie możecie zrobić, ile to kosztuje to śledztwo, milion, dwa, zróbcie zrzutkę i mówię tego, ja mówię, no odpisałem temu człowiekowi, no a przecież co my robimy, jak nie śledztwo dziennikarskie, po co nam robią te, te przecież ta prawda jest taka, żeby to do, no,
Tak. No, pokazujemy wam na, na X-ie pokazałem te rzeczy z sygnaturami, które są, dotyczą mnie.
no to.
Nie zdjęcie z komputera, bo on by tych ludzi być może pozabijali, być może mieliby zagrożenie życia. Są sygnatury i treść. Dokładna taka treść, jak jest w tym meldunku C B A.
Tomku, do, do Jarycy.
Wiesz, ja nie wiem, co mam teraz powiedzieć do, do, do pana Kadłubka, nie Wincentego teraz. No, no, a mówili, po prostu no sobie, a nie mówiliśmy.
Ja, Jarku, Jarku, mówimy, jak w końcu pójdzie.
Tak. Mówiliśmy. Teraz wszyscy z otoczenia, z otoczenia najbliższego, z Nowogrodzkiej już zastanawiają się, kiedy mieli Pegasusa i, i skąd im się przydarzały różnego rodzaju rzeczy.
Jarku,
Bo to prawda, że pan dezintegrował, pan wszystkich dezintegrował, pan wszystkich ze wszystkimi kłócił i oni się zastanawiają, skąd to było. Bo Osusky już dowiedział się, skąd wyszły jakieś zdjęcia jakiejś pani, Terlecki też wiedział o różnych rzeczach, jeszcze inni, a teraz jeszcze ta reszta będzie wiedziała. Zobaczy, co się dzieje.
Jarku, ja z kolei chciałem ci powiedzieć, że żebyś wiedział, że wielu biznesmenów niedawno dowiedziało się, to Maćku też do ciebie, że byli robieni.
Nie podarują.
Dostali, dostali, dostali.
Pulpet nie podarują ci, naprawdę, zobaczysz.
Aj, pulpet. Jeszcze to o tym, pamiętasz takiego jednego pana, u którego dopytywałeś o listę gości na jego ślubie? No to on się, on, on, on jak jeszcze planowaliście zabrać mu ma ba, już nawet pismo złożył.
Ma sygnaturę.
Natomiast on się bardzo ucieszył.
Pismo.
Wiesz, ja myślę, że wiele osób, pamiętasz, bo ty, my ci obiecaliśmy, że te pieniądze wszystkie, które żeście rąbnęli z polskiego systemu, że one wrócą. Może, może nie jesteśmy jakoś turbo, wiesz, nie przewidzieliśmy tego, że,
Wiesz, my jesteśmy jednak na, na, jest sami i biegniemy z taką kulą u nogi.
że będzie tak to...
Jesteśmy szybsi niż wy. Jak nam ktoś tą kulę odetnie i da jeszcze, nie wiem, chociaż ze dwa telefony, to, to was nie ma.
No właśnie. Tak? Aj, pulpet, pulpet. No to, no i ten, uspokój tego drugiego pulpeta, bo on tam płacze, że, że tego by,
Tego, tego, te twoje pulpeciątko z kontrwywiadu, tak? To
jest, nie, nic mu się nie stanie. No. Do zobaczenia.
chyba. Do więzienia.